Bilety po czterdzieści, ale Jola mówi, że chce free, no to jak free, to free.
Trzymaj bilety. Nothing special.
No, tu widać, dlaczego monetki musiały mieć dziurki, bo to jest licznik monet na sznureczku. Inicjacyjna maska szamana. Domy na palach. Te grubaśne u góry to są kolczyki, żeby było śmieszniej, a to są już bransolety. Kobieca i dziecięca. Ostatnia plansza odnosi się do okresu rozwoju. I tutaj są symbole tego rozwoju. Są chyba chińskie trampki. No i baterie R dwadzieścia już weszły. Czyli mamy jeszcze skansen za muzeum.
No, jesteśmy znowu w Teatrze Lalek na wodzie. Gdzie są aktorzy? Proszę się wynurzyć.
Rybki są natomiast.
Przy okazji za skansenem też ogród. Fajny teren. Mnóstwo takich rekonstrukcji starych domów, tego teatru na wodzie. Tu tam widzę też są spichlerze, które zaraz nagram. Ale też y, fajne miejsce na odpoczynek w mieście. No i mamy dom na palach w skali jeden do jeden. Jak człowiek mieszkał w takim domu na palach, to musiał być nieźle napalony. To się wraca do domu, do żony trzeba wracać.
Z uśmiechem. Fajne ławki.
Ale jaka to elastyczna ta podłoga. A tu chwasty po kątach doniczkowe się rozpełzły. Skansen jest super, warto zajrzeć. Jaki tu w ogóle panuje półdżunglowy klimat w tym skansenie. Super miejsce. Kolejny dom na palach. Mnóstwo ciekawych obiektów tutaj jest.
Teraz dom z glinianymi ścianami i mała stajnia. Super te ściany z gliny, takie gładziutkie, jednorodna prawie można powiedzieć ściana. No, zwiedziliśmy właśnie skansen przy Muzeum Etnograficznym, wcześniej samo muzeum, tak jak widzieliście wnętrza. Dla pasjonatów na pewno super miejsce. Bardzo dużo takiej wiedzy nie do ogarnięcia, no bo jak jest pięćdziesiąt cztery różnego rodzaju plemiona, to, to na pewno mapy, jakieś tam sposoby przemieszczania się ludów to nie jest do nauki w dziesięć minut, ale teren przy muzeum jako ogród, który jest jednocześnie skansenem, to jest petarda. Świetne też miejsce na odpoczynek pomiędzy hałaśliwymi miejscami miasta, także można wpaść, pospacerować, odpocząć i zobaczyć stare budownictwo. To było bardzo dobre. Jeszcze jeden plus Muzeum Etnograficznego. Artefakt, który przypadł mi bardzo do gustu. Kawka oczywiście z kokosem. Magda właśnie nie chciała tutaj kawy i mówiła, że to z, z, złą robią. Na pewno. Teraz nie chce mi oddać. Mówi, że nie odda mi, bo to bardzo zimne jest i to z troski. Z troski mi teraz nie odda tej kawy.
No martwię się o ciebie.
Martwi się. Widzisz, Jola? I tak trzydzieści lat, nie? W moim imię mojego dobra, nie? Także nawet jak ktoś się nie interesuje za mocno etnografią, to może wpaść tutaj, odpocząć sobie wśród zieleni i wypić bardzo dobrą kawkę.
Wysiedliśmy z kolejnego graba. Przeczołgał nas samochód przez znowu setki ulic. Jesteśmy bliżej naszej dzielnicy i teraz szukamy baru z zupką pho. Ulicznego baru, który ma opinię jednej z najlepszych tutaj tych zup. Więc idziemy sprawdzić, jak to jest naprawdę. Widzę, że to jest zagłębie, bo przed chwilą też tam była jadłodajnia z zupką pho i tutaj.
Czym się różni Special Chicken Pho od Special Mixed Chicken Pho i od Normal Chicken Pho?
Mhm. No w tym pewnie czegoś nie ma, bo jest tańszy.
No.
Special będzie miał więcej mięsa, bo jest sto pięćdziesiąt pięć.
Ale Special Chicken Pho i Special Mixed Chicken Pho.
No bo mixed, bo jest chicken and beef. To jest mixed.
Nie.
Nie.
Nie?
Special Beef Pho jest inny.
Osobno, a tu jest, ale chicken, a tu jest mixed chicken.
No nie, no dobrze, no.
To nie byłoby raczej.
Aha, no to dobrze. No to może po prostu z różnych części chicken. Nguyen Wong. Ciekawe, czy to H to u nich chyba jest nieme, nie? To będzie raczej takie Nguyen Wong. Wołowy, wołowy będzie.
Wołowy, wołowy. Kurczaka to ja tam mam w domu.
Okej, a ja sobie wziąłem special chickena i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Magda special beef, a ja special chicken. I porównamy sobie te wiaderka rosołowe. Wołowe pho.
Tak.
Fołowe.
Wołowe.
Jola ma z piersi, deliku, delikutaśne tak zwane.
Kurczęce. Tak, takie kurcza, kurczakowe.
A ja mam kurczakowe zmiksowane, czyli na wszystkim. Na wszystkim, co tam się nawinęło i co biegało.
Rosołek smaczny.
Ale piękne są te porcje tutaj. Widać, że to jest miseczka taka konkretna.
Jezu, gorące. Ja sobie tutaj trochę chili dam.
O, Magda już przewaliła papryczkę. Było nie ma. Także jak na zupkę pho, to stanowczo tutaj polecamy. Ale i widzę, że po sąsiedzku jest olbrzymi ruch, michy równie solidne, bardzo dużo turystów, kuchnie pracują pełną parą. Co tam kupujemy jeszcze?
Nie, nie kupujemy, ja muszę zrobić.
Drugą, dru, drugą zupkę pho. A, gary ci spodobały, co?
Tak, gary i zlew na ulicy muszę to odebrać.
Pani tutaj była wtedy.
To i tam dalej.
Tak.
No to właśnie. <laughs> Hello. W podobnym ruchu byliśmy rowerami jeszcze nie tak dawno, więc mniej więcej możecie zobaczyć, jak to wygląda.
Jak będzie ten kantor gdziekolwiek, to by, bym prosiła.
Tak, ten dobry, wiem gdzie jest. Dobry kantor, tak jest. Idziemy do dobrego kantoru. A dobry kantor to taki, w którym dają szesnaście groszy więcej. Koszulki zostały trochę z przeszłości. Jeszcze Ronaldo, Beckham, Zidane. Chyba stare zapasy cały czas. Powoli zmierzamy do hotelu po kolejnym dniu intensywnym zwiedzania. Dzisiaj wycieczka poza miasto, potem muzeum, potem zupka pho, objazd po mieście. Teraz znowu spacer do hotelu. Tu przyjechała właśnie hurtownia czapek. O, właśnie się puknęli. Niestety stało się, ale chyba się nic nie stało. Jak zwykle wszyscy się rozjadą i pójdą dalej, nic, nic wielkiego. A zatrzymałem się, bo żegnamy się z Coffee Nang jednocześnie. Ulubione miejsce na kawę rano. No, dziewczyny jeszcze. No. I poszły dziewczyny. Elegancko. I tak trzymać. Na półgodzinny masaż. To przy okazji zobaczycie sobie cena. Pół godziny. Masaż stóp z, z olejkiem. dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Czyli przypominam, mniej niż dziesięć dolarów. Zainteresowanie wśród turystów jest, bo widziałem, że w tych salonach jest, jest całkiem sporo turystów. Chociaż możecie spytać, po co? Jeszcze skręciłem sobie w boczną uliczkę. Dość świątecznie się robi, bo pojawiają się też Mikołaje, bombki. Miks kulturowy wychodzi również w kwestiach świątecznych. Komunizm miesza się ze światem zachodu. Wszystko w jednym. Także nie brak tutaj Mikołajów, bombek, reniferów. Wszystkiego, co człowiek by sobie zapragnął w tym czasie. Zastanawialiśmy się właśnie, czy to jest kwestia religijna, raczej chyba tylko i wyłącznie taka produktowa, też przenoszenia pewnych wzorców, no i marketingowa po prostu. W sensie coś, co się dobrze sprzedaje, jest w handlu, jest w obrocie. Także mamy i azjatyckie lampiony, miejscowe, na drugim rogu Mikołaje, bombki.
A za chwileczkę ozdoby związane z religiami. Można kupić złotego Buddę, obok można kupić Pokemona. To co chcecie. Ma to swój koloryt, ma to swój jak gdyby magnes w sobie, bo te ulice są oczywiście bardzo kolorowe i ciekawe. O, jakiś piesek nawet się odezwał. Ok, no to jeszcze jeden zakątek sobie zobaczyliście i za chwileczkę zwijamy się do hotelu. Dziewczyny, tak jak już mówiłem, są na masażu. Ja sobie jeszcze wędruję po najbliższej okolicy, bo oczywiście pójdę je odebrać, żeby nie zostały tutaj w tym chaosie same. Chociaż radzą sobie świetnie. Niewykluczone, że te filmy obrobię akurat w grudniu, no to będziecie mieli radość, bo o i przy okazji modeling odchodzi. To będziecie mieli radość typowo świąteczną, no bo sceneria właściwie pasuje do odcinka na dwudziestego grudnia. No, dzisiaj mamy dopiero dwunastego listopada. Jesteśmy zupełnie gdzie indziej, nie w czasie jeszcze świąt, ale pewnie i nas y, tam już bombardują w marketach Mikołajami. Więc to też nie jest nic nowego. Nie wiem, czy policja jest tutaj w jakikolwiek sposób uprzywilejowana. Nie mam takiego wrażenia, ale próbuję. No i dobrze trafić w dobre miejsce. Bo akurat przed sklepem spotkałem akurat właściciela i głównego browarnika lokalnego kraftowego browaru. Warto się czasem przespacerować i po prostu pogadać. So, spotkaliśmy pana browarnika. So I said that we are meeting with brewery man from here, from, from Hanoi.
Yeah, yeah.
So, highly recommended.
The best one in town. Trust me.
The best one. Yeah, craft beer. Don't try normal beer, just drink craft beer. Warto zatrzymać się zatem w takim malutkim, niepozornym miejscu, wypić bardzo dobre piwo kraftowe, a przy okazji okazuje się, że można pogadać z browarnikiem, wymienić opinię o piwie, o konsumpcji piwa. Bardzo, bardzo fajne miejsce i fajni ludzie młodzi, bardzo pozytywnie nastawieni. Piwo w Hanoi pije się, ludzie bardzo lubią piwo, z tego co powiedzieli mi panowie. Ale też rośnie świadomość kliencka, więc piwo kraftowe jest poszukiwane. A tutaj naprawdę spróbowałem stouta takiego typu Guinness i nie ma się zupełnie czego co wstydzić, jest świetnie nawet, naprawdę. Warto zajrzeć do panów. Porzucamy jutro Hanoi. Zachęcam, żebyście oglądali kolejne odcinki, ponieważ będzie ciekawe. Wynosimy się na wyspę i na tej wyspie również będziemy bardzo aktywnie spędzać czas. Gdzie to jest, co będziemy robić, zobaczycie już w kolejnym odcinku, może w kolejnych odcinkach raczej, bo to znowu będą chyba cztery dni. Zatem będzie się działo. Nudy nie będzie. Do zobaczenia zatem i trzymajcie się.